Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Zgadzam się, to bardzo przyjemne, siedzieć we wnętrzu samochodu i czuć niepowtarzalne zapachy, które są tylko w nowych samochodach. Niestety, z biegiem czasu te zapachy nie pozostawiają śladu, a ostatnio nowa tapicerka nie jest tak przyjemna dla oka. A jeśli właściciel samochodu pali w kabinie, sufit staje się zupełnie nieatrakcyjny, a zapachy nie mają ujścia. Aby stale cieszyć się nowością swojego salonu, trzeba go regularnie i dokładnie czyścić. Co mają zrobić ci, których nie stać na usługi centrów detailingowych? Jak wyczyścić wnętrze samochodu własnymi rękami? Przygotowanie. Większość entuzjastów samochodów jest przyzwyczajona do pracy ze swoim zwierzakiem przy muzyce. Niestety, czyszczenie wnętrza samochodu to nie to. Zdecydowanie będziesz pracować z wodą, a zwarcia zdecydowanie nie są w twoich najbliższych planach. Dlatego przede wszystkim należy włączyć stereo i zapłon. Każde czyszczenie musi koniecznie rozpocząć się od banalnego sortowania wszystkich niezbędnych rzeczy w kabinie samochodu. Wyrzuć wszystko, co zbędne i niepotrzebne. Odłóż na bok zawartość schowka i bagażnika i odkurz wnętrze. Pożądane jest rozłożenie siedzeń, aby odkurzacz mógł przetworzyć najtrudniej dostępne obszary. Teraz musisz przygotować czyste chłonne chusteczki, którymi wyczyścisz wnętrze samochodu. Pożądane jest, aby były białe, w przeciwnym razie reakcja ze środkami czyszczącymi może spowodować poplamienie tapicerki wewnętrznej lub pojawienie się na niej niechcianych smug. Czyszczenie sufitu. Przed rozpoczęciem czyszczenia należy podzielić całą powierzchnię sufitu na kilka stref. Najlepsza opcja – strefy, z których każda odpowiada jeden miejscu. Ułatwi to pracę. Sufit najlepiej czyścić pianką lub aerozolami. Piankę do czyszczenia wnętrza samochodu można kupić w każdym sklepie specjalizującym się w chemii samochodowej. Mogą to być środki marek Liqui Moly, Sonax, TM Turtle Wax, Gunk, Autosol, Kangaroo, ale doświadczeni entuzjaści samochodów oszczędzają pieniądze nawet tutaj, używając znanego Vanish do dywanów. Piankę rozcieńcza się wodą zgodnie z instrukcją i nakłada na tapicerkę sufitową. Po upływie wyznaczonego czasu usuwa się ją po prostu czystą, suchą szmatką lub odkurzaczem. Jeśli pracujesz ze ściereczkami, upewnij się, że pozostają suche. W przeciwnym razie nie unikniemy smug. Aerozole są również bardzo skuteczne w czyszczeniu sufitu we wnętrzu samochodu. Doskonale usuwają ślady nikotyny i odpowiadające im zapachy. Ponadto aerozole słabiej nawilżają tapicerkę, a tym samym zapobiegają jej nasiąkaniu i powstawaniu smug. Niezależnie od wybranego produktu, staraj się nie przesadzać z nawilżaniem tapicerki. Pamiętaj, że ma ona klejącą bazę i może się banalnie odkleić. Wyczyśćmy drzwi i deskę rozdzielczą samochodu. Kolejnym krokiem jest czyszczenie drzwi i deski rozdzielczej. Zacznijmy może od drzwi. Elementy wykończeniowe można czyścić w taki sam sposób jak sufit i przy użyciu tych samych produktów. Natomiast elementy plastikowe i chromowane należy czyścić specjalnymi środkami do metalu i plastiku. Następnie powierzchnię należy wypolerować środkiem antystatycznym i wytrzeć do sucha. Panel należy najpierw wyczyścić szczotką, aby usunąć cząsteczki kurzu wokół przycisków i przełączników, a następnie umyć dowolnym detergentem do plastiku. Lusterka i szyby należy umyć dowolnym detergentem przeznaczonym do tego celu i wytrzeć do sucha. Czyszczenie siedzeń. Fotele to najbrudniejsze miejsce w całej kabinie, dlatego należy poświęcić im szczególną uwagę. To, który środek do czyszczenia wnętrza samochodu będzie lepszy, jest kwestią kontrowersyjną. Specjaliści zalecają stosowanie środka do czyszczenia siedzeń Profoam lub Waleze, ale ty będziesz musiał wybrać sam, zgodnie ze swoimi potrzebami. Co jest dla ciebie ważniejsze, cena, szybkość działania, a może po prostu nie lubisz ostrych zapachów. Jeśli na siedzeniu znajdują się wyraźne plamy, zaleca się ich usunięcie przed zastosowaniem środka czyszczącego na całej powierzchni siedzenia. Najczęstsze plamy można łatwo usunąć za pomocą środków ludowych, roztwór kwasu octowego, 1 łyżka na szklankę wody, śladowe ilości alkoholu, alkohol amoniakalny, plamy z herbaty, kawy i owoców, alkohol nierozcieńczony, plamy ze szminki lub atramentu. Po usunięciu plam, wybierz czym wyczyścić wnętrze samochodu i nanieś produkt na powierzchnię siedzeń. Tutaj możesz użyć tego samego Vanish do dywanów lub dowolnego piankowego środka czyszczącego. Pożądane jest, aby nie nadmiernie nawilżać siedzeń, w przeciwnym razie będziesz musiał je suszyć przez długi czas. Wiele osób czyści skórzane wnętrza samochodów za pomocą Step Up lub High Gear. Tańsze będzie jednak czyszczenie zwykłym roztworem mydła, a następnie pielęgnacja dowolnym środkiem do pielęgnacji skóry. Taka pielęgnacja pozwoli uniknąć pęknięć na materiale tapicerki. Zwróć uwagę na pasy bezpieczeństwa. Można je czyścić dowolnym detergentem. Utrzymuj podłogę i bagażnik w porządku. Wszystkie duże cząsteczki brudu z podłogi i bagażnika należy usunąć szczotką lub tym samym odkurzaczem.
a dopiero potem przystąpić do czyszczenia na sucho. Możesz użyć absolutnie każdego z wyżej wymienionych środków, ale pianka jest uważana za najlepszą opcję. Procedura jest już znana, nie ma tu nic nowego. I na koniec. Ostatnim etapem czyszczenia samochodu jest jego wysuszenie. Nadmiar wilgoci, jeśli czyszczenie było niechlujne, może spowodować odklejenie się podsufitki. Ponadto wilgoć to przede wszystkim pleśń i związane z nią nieprzyjemne zapachy. Dlatego zaleca się suszenie i wietrzenie wnętrza samochodu po czyszczeniu na sucho przez co najmniej 7 godzin. W tym czasie zniknie nie tylko nadmiar wilgoci, ale także te chemiczne zapachy, które pozostawiają po sobie specjalistyczne środki czyszczące.